Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i witam wszystkich na Enchancie. Mam dla was taką specjalną tutaj prośbę, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się on spodoba. I w dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego dostałem bana na Enchancie, za co to było, co się stało. Chciałem wam również powiedzieć o tym, że w sobotę będę na PGA, więc jeżeli chcecie zobaczyć, o której dokładnie będę, bo będę w sobotę, praktycznie myślę, że przez całą sobotę będziemy na terenie PGA, to wbijajcie na mojego Instagrama, link będzie oczywiście w opisie, bo tam będę dodawał relacje od tego, kiedy tam przyjdziemy, gdzie będziemy mniej więcej i tak dalej. Więc myślę, że to jest fajna okazja, żeby się z kimś spotkać, jeżeli ktoś się również wybiera na PGA. A jeżeli chodzi o Enchant, to kurczę, przez pierwsze dwa dni TNT nie mieliśmy żadnych wojen. Dzisiaj wbijam sobie na serwer. Wojny status i tutaj się okazuje, że mamy dwie wojny aż, także będzie dosyć ciekawie. Zobaczymy, jak to się rozwinie, więc o 19 godzinie będzie też stream, więc zapraszam wszystkich serdecznie na streama. No i ja już w piątek wyjeżdżam, także będziemy się widzieć na PGA. A dla osób, które oglądają moje filmy, ale nie subskrybują jeszcze kanału, zachęcam was, żebyście to zrobili, bo już niewiele brakuje nam do magicznych 100 tysięcy. Także zostaw suba. Ej, to możemy się coś założyć na PGA, ale o co?
No nie wiem, mówisz.
Komu padnie? Komu? O, dobra, ale to jest kurde gru ten. Kupson. Komu padnie? Tylko z live'ów można wygrać. Komu padnie kowadło, to stawia pizzę na PGA.
Dobra.
Ale dla wszystkich.
No to
O kurde.
<laughs> Co ty na to, Kupson?
Ty, nas tylko sześciu to będzie, także spokojnie.
No, tylko.
dobra, dawaj.
No dobra,
<laughs> Ty mango.
Te pieniądze jebane.
ciul.
Jebać mango.
<laughs>
On nie dostanie.
Żeby mi nie pękło, żeby mi nie pękło.
A pierdolę, tyle pieniędzy, co ja blady.
Nagrywa to ktoś, żeby potem nie było.
Jeszcze Grzechowi obiecałem, że mu kurwa coś postawi w
O.
<laughs> O!
pociągu. O pierdolę. I już wiem, że mi jebło.
Nie, ej, mi pierwszemu pękało, więc jak powinieneś wygrać, Kupson.
Cicho. No tak nie mów.
Kurde, co to jest kopaczow? Na czacie powinien link wyskakiwać, taki skrypt do kopania. Kurczę. Ej, długo się trzyma teraz. Oj.
No.
O.
No. Jeszcze trzy hity jeszcze.
Oj, nie no, nie, że mi pęknie. Nie, nie. Nie!
No i teraz.
Oj, Buzkaa.
Kurwa. Ja pierdolę.
Nie, dlaczego? No przecież ono teraz pęknie. Na pewno.
No pięknie.
Ale...
No.
Jest!
Kurde, nie!
<laughs> Oj, trzeba będzie jakąś drogą znaleźć.
Buzkaa jednak nie przyjeżdża, nie?
Oj, coś się kamerka sfiksowała. No nie, jestem w pizzę w plecy. Najgorzej.
<laughs> Jedną się nie da jedną, sześć osób.
No trudno, trudno, będę musiał postawić.
Cały blady.
Patrzcie to. Admin powiedział, że mamy skopać to szkło, bo nie da się wyjść niby, a jakoś krety wychodzą. Po pierwsze. Po drugie, może być tylko jedna krawędź. No to jest jedna krawędź, tak? Czekajcie, ja wam pokażę. Jest jedna krawędź, a na środku musi być coś, żeby ktoś wpadł, tak?
Robiło.
Ale Buzkaa,
Jakby, nie wiem. No.
To tak szczerze, ten admin to jest kurwa przejebany, jest jeden daszek.
Raz ci życie uratowałem. Pierwszy skoczyłem.
No, ale jest wszystko legitne. Jest jeden daszek, jest na środku przedziałka, żeby knokać, nie wiem. Krety jakoś z tego wychodzą slime'em i perłami, więc nie rozumiem, o co chodzi.
Co robi?
No jak ktoś ma ręce i używa, to nie
No tak, no pewnie.
Mamy utrudnienie.
Nie wiem. Wszystko jest legitne, jak najbardziej. Ty.
To niech napiszą w regulaminie dokładnie, a nie Ten.
No.
Znaczy w regulaminie jest napisane, wiesz, że interpretacja admina do tego, nie?
No a wiesz co powiem?
I ale ma zawsze kurwa rację i robi loada.
Jak Jak budowaliśmy zamek, znaczy ten To też się pruli.
Albo na spawna idź.
A ja wyjdę.
O, co edycje się do nas prują. Przez nich dobre chłopaki na świat patrzą za krat, no.
PDW chłopaki.
O, plus jeden.
PDW. Nie wiem, ja tutaj zrobiłem coś...
Na każdej edycji się prują.
Leć.
Nie wiem, no, Gildia Roll taka jest, że coś zbuduje i od razu jest nielegalny, no. Co ci mogę powiedzieć?
A ten chłop, który biega, jaki on ma nick? Czy to jest ten
Okej, jesteśmy na stronie regulamin gildii. Dobra, teraz tak. Zakaz posiadania poniższych przedmiotów w fosie, beczce na terenie gildii. Craftingi, notebooki, furtki, drzwi, nici, guziki, tabliczki, pochodnie, skrzynie, dźwignie, piece, enderchesty, półbloki, półpłytki, włazy, dywany, zaczepy na linkę, płotki, enchanty, kowadło, łóżko i wszystkie inne bloki, które utrudniają wyjście z fosy lub beczki. Zakaz posiadania wodnych fos, ok, nie mamy żadnej takiej fosy. Zakaz posiadania bloków nad fosą. Nie ma. Nie ma takich bloków. Przypatrzcie się. Ten admin to k***a sam swojego regulaminu nie potrafi ten przeczytać. Patrz, zakaz posiadania bloków nad fosą, ale są tutaj kraty. My mamy tak samo, mamy tylko szyby. Więc nie ma takich bloków nad fosą, to się zgadza. Zakaz posiadania bloków, które utrudniają... Też nie mamy czegoś takiego. Tego też nie ma.
No to.
Zakaz posiadania beczek, to też nie mamy beczek żadnych w sumie.
Włącz, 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 włącz,
Tego też nie mamy. No i tyle. Wszystko się zgadza. Nie wiem.
Wyłącz, wyłącz.
Nie no, włącz.
Nie rozumiem.
Co sądzisz o tym?
Musisz włączyć tę chwilę. Zabijemy.
O co im chodzi?
Już.
Się prują.
Nie.
Siema, za co macie znów dostać TNT? Za fosę, bo zbudowaliśmy fosę. Nie wiem, jestem poirytowany tą sytuacją. Mega. Lordosa, dałbyś mi ten? Albo ktoś kobla? Potrzebuję kobla.
Jest plan.
Adam Małysz, 102 metry.
To pokaż, jak z tej fosy slime blokiem wychodzisz, to se cofnij sobie streama i zobacz, jak sobie krety wychodziły slime'em. Macie? Nie, nie mamy TNT. Nie wiem, nie będzie fosy, no gildia bez fosy będzie w takim razie.
Albo, ej, ej, kopiemy dół fosy na 5 kratek do góry.
Co? Fosę na 5 kratek do góry?
W sensie,
No to zrobimy taką...
Znaczy nie, jedyne co możemy zrobić, to całą fosę skopać.
Dobra.
Nie.
Ale stary, czy ty chcesz kopać tyle obsydianu?
No,
Przecież nikt nie będzie kopał tyle obsa, no.
Dlatego się nie zgodzę.
Ale jak masz szóstkę, to szybko leci.
No to
Ja nie będę kopać Pierdoloną.
Dobra, ale wiesz, ile to jest bloków?
Mało.
Ja już za dużo i tak zrobiłem.
No królik, akurat muszę ci powiedzieć, że masz rację, dużo zrobiłeś.
Właśnie dlatego-
Przebijać te pejdy.
Jak mnie zbanują, to przynajmniej nie będę musiał grać.
Jak nigdy coś robiłem.
Krata to jest płotek? Nie wiem, ale kraty chyba...
Ogólnie Oni mi powiedzieli tak, że wszystkie, które utrudniają wyjście.
Chociaż nie wiem, czy można. Nie wiem.
Tam na tym.
No to dobra, to niech teraz gildie usuwają przedziałki na środku fosy, no co za... Ja pierdolę. Rozumiesz, Bynio?
Nie, to może jeszcze będziemy grać.
No wiem, A to już jest To już jest któraś sprawa.
Po prostu nie było o co się przypruć i musiał do czegoś.
Nie, tam, On mówił tak, ale nie, to też.
Właśnie, no można by zrobić kraty.
On mówi tak, wszystkie klocki plus te, które utrudniają wyjście z fosy.
No to każdy daszek utrudnia
On to tak.
Gościu na drzewkarce!
wyjście, więc fosa musi być płaska.
Chłop na drzewce!
Nie wiem, no to nie można zrobić fosy, bo każda będzie zakazana tak naprawdę.
Znaczy no do tego, zaraz będzie coś takiego, że w fosie w ogóle nie będziesz mógł mieć daszków, nic.
Ej, Hades.
No.
Gość na drzewce.
Mówisz,
Dawaj.
Dobra, ja nie umiem.
Ja mam 6 tych. Oj, oj.
Dać ci perły? W rogu? Wziąłem.
Dawaj, dawaj.
Ramba widziałem.
Kinder.
Oha,
Jak to
Dobra, będę próbować dać.
jakim cudem mnie cofnęło?
Nie.
Ej, ja nie mam pereł, okej. Jak to?
Idź do rogu buźka.
Jestem, jestem.
Ja umiem.
Dobra, jest.
Ja na bonie jestem.
Nie wiem, czy tam,
Ty no bomba.
Lecimy w nich.
tam nie warto się wbijać.
To jest.
Jak nie warto, pomóż mi.
Co ty robisz, bomba?
Nie, ja nie jestem
Ajajaj,
Weź mydełko, suń się.
Ty, uciekłem.
tam grałem.
Ja pierdzielę.
Zabiję, zabiję.
Ej, halo! Co oni tu budują za ściany te szoły? To jest nielegalne! Nie można robić murów, które są tutaj. Halo, administracja!
Co to jest?
Ej,
O! Okej.
Dobra,
Gdzie jest administracja, kurde, na tym serwerze? Halo?
Hades, widziałeś chłopa?
Są równi równiejsi, czy o co chodzi?
Nie regulaminu.
Do Kuba? To ja schodzę.
No, do jajka tego.
Ale przecież zakoblowana była ta fosa.
Zero szacunku do administracji.
No widzisz.
Dawajcie do Kuba Show.
Macie dziurę.
Mamy na godzinę tylko, panowie, nic się nie stało.
Szczerze, no jeżeli zakopaliśmy całą fosę, a oni odpalają nam TNT, no to nie wiem, typ z administracji odpowiedział, że za tabliczki jest TNT, on okej, czyli za obrazy administracji jest TNT na terenie gildii. O, fajnie, fajnie, bardzo fajny serwis. Nie wiem.
Brakuje jeszcze bana gildyjnego.
A mieliśmy coś na Kuboidzie, czy nie?
Tak.
Nie.
No tak, ja stawiałem na Kuboidzie. Ja ich obrażałem, to niech mnie zbanują.
Ale co?
To nie, no to niech, no to niech mnie zbanują, a nie odpalają TNT dla gildii, no.
dlaczego
Przecież to jest nienormalne, no.
A za chwilę patrzymy, buźka jest banet.
Nie, kupcom tego się nie da przekminić, to jest po prostu inny stan umysłu.
A nie, to już jest druga edycja, gdzie administracja jest no.
Lider ukarany.
O, lider ukarany.
Ja.
Buzkaa, bana masz, serio.
Co?
Bombę masz.
Bana masz.
Bana masz.
Trzy muta masz. Weź napisz coś na czacie.
Nie.
Napisał Gilerol, jednak TNT off, lider ukarany.
O, o.
No to Kupson dostał, czy Buzkaa.
Dobra, dawaj itemy Buzkaa wszystkie.
Nie wiem, ja go spyzywałem.
Ale jak Buzkaa został ukarany, czyli te beczki mogą zostać, tak?
No jest jak jest.
No nie.
No tak. No tak, no. <laughs> Teraz nie mamy lidera.